Gdzie w niebie lśni gwiazda, gdzie ptaki żyją w gniazdach, gdzie słońce zachodzi i wschodzi, gdzie kwiaty na łące, gdzie sady kwitnące, samotna ławeczka w ogrodzie. Tu wszędzie jest moja ojczyzna, tu każdy kwiat do niej się przyzna. Mi wiersze, tu wszędzie jest moja ojczyzna, tu każdy kwiat, trawy najmniejsze, potrzebnie mi wiersze, tu wszędzie jest Wisła z księżycem, w Bałtyku kotwice, gdzie wieża i dzwon Zygmuntowski, gdzie kamień murawa, gdzie rośnie Warszawa, gdzie miłość i radość kwiat, do niej się przyzna. Zło trawy najmniejsze, potrzebnie mi wiersze, tu wszędzie jest moja ojczyzna, tu każdy kwiat do niej się przyzna. Źdźbło trawy najmniejsze, potrzebnie mi wiersze, tu wszędzie jest moja ojczyzna.
Nadszedł cudny maj. Pełne pieśni każde sioło, świat się zmienił w raj. Hej, pamiętny ów dzień chwały, cudny trzeci maj. Naród zgodny, silny, cały, chciał podźwignąć kraj.
Był rok tysiąc siedemset dziewięćdziesiąty pierwszy. Wielkie dni przeżywała Warszawa. Oto już czwarty rok obradował w stolicy Sejm, zwany Sejmem Wielkim lub Czteroletnim. Toczyła się zacięta walka o losy Polski. Wśród posłów była grupa ludzi mądrych i kochających ojczyznę, takich jak Hugo Kołłątaj, Stanisław Staszic, Ignacy Potocki i Stanisław Małachowski.
Chcieli oni zmienić dawne, niesprawiedliwe i złe prawa, które doprowadziły Polskę do zguby.
Mieszczanie powinni mieć swoich posłów w Sejmie.
Magnaci, którzy nie chcieli wprowadzenia nowych praw, przekupili, przekupili wielu posłów na Sejmie Warszawskim. Posłowie ci krzyczeli na wszystko: nie pozwalam, lecz patrioci nie ustępowali.
Powinni również brać udział w rządzeniu państwem. Nie pozwalamy! A władza królewska powinna przechodzić z ojca na syna, tak jak było w Polsce za Piastów i Jagiellonów.
Wojska w kraju musi być więcej.
A podatki powinni płacić wszyscy.
I szlachta.
I magnaci.
Nie pozwalamy! A im kto ma więcej majątku, ten powinien więcej dawać do skarbu państwa.
Nie pozwalamy!
Wielcy działacze i pisarze, tacy jak Hugo Kołłątaj i Stanisław Staszic, wydawali pisma, w których nauczali, jakie powinny nastąpić w kraju zmiany, aby było sprawiedliwiej i lepiej.
Tak! Proszę siadać.
Zamykam obrady Sejmu, spotykamy się w zamku.
Śpiewa ci obcy wiatr, zachwyca piękny świat, a serce tęskni, bo gdzieś daleko stąd został ojczysty dom, tam jest najpiękniej. Tam właśnie teraz rozkwitły kwiaty, stokrotki, fiołki, kaczeńce i maki. Pod polskim niebem w szczerym polu wyrosły ojczyste kwiaty. W ich zapachu urodzie jest Polska. Żeby tak jeszcze raz ujrzeć ojczysty las, pola i łąki i do matczynych rąk przynieść zielonych łąk rozkwitłe pąki. Bo najpiękniejsze są polskie Kwiaty, stokrotki, fiołki, kaczeńce i maki. Pod polskim niebem w szczerym polu wyrosły ojczyste kwiaty. W ich zapachu urodzie jest Polska.